Dlaczego twój toksyczny rodzic wybrał właśnie ciebie na kozła ofiarnego? Dlaczego zawsze ty jesteś krytykowany za wszystko, co zrobiłeś i wszystko, czego nie zrobiłeś? Dlaczego jesteś krytykowany za rzeczy, które się wydarzyły, a ciebie nawet nie było w pobliżu? Wiesz, dlaczego jesteś wybrany na kozła ofiarnego? Już ci mówię. Ponieważ jesteś największym zagrożeniem dla toksycznych ludzi, ich władzy i kontroli. Ponieważ głosisz prawdę. Jesteś naturalny, autentyczny i szlachetny. Jesteś tym, który pierwszy staje w obronie ludzi, ponieważ doskonale wiesz, jak to jest być zaczepianym, prześladowanym, obwinianym czy krytykowanym. Będąc kozłem ofiarnym, rozwinąłeś empatię do niewyobrażalnych rozmiarów. Narcyz chce cię pokonać, ponieważ jesteś silny, odporny. Muszą zniszczyć twoją personę, twoją moc, krytykując, obwiniając czy drwiąc. Narcyz, toksyczni ludzie tak naprawdę cały czas panicznie boją się ciebie. Pamiętaj, jesteś wyjątkowym dzieckiem. A, i jeszcze jedno. Nie wiem jak ty, ale ja jestem z ciebie dumny.